Cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, jak poprawnie zdemontować fotel w samochodzie tej osobowym minivanie Citroen Berlingo, tej H D I dwa zero silnik. I słuchajcie, tutaj jest problem właśnie z tym zagłówkiem. Musimy go oczywiście zdemontować. Żeby to zrobić, wystarczy tutaj nacisnąć. Widzimy, jest z prawej strony, naciskamy sobie i wyciągamy zagłówek z fotela. No i powiem szczerze, że nie będę Wam pokazywał, czy nie będę rozkręcał tego fotela, ale pokażę Wam, gdzie rozkręcić, żeby go poprawnie, zwyczajnie wyjąć. Tak więc sobie go odwracamy w kierunku szyby. Następnie spójrzcie, tu są, tu są dwie śruby. O, pokazuję Wam jeszcze Torxa, jakiego musimy użyć. Mniej więcej, żebyście mieli takiego przygotowanego. Dobra. No i spójrzcie, no tutaj mamy dwie śruby do odkręcenia. No i tylko tyle wystarczy, żeby zdemontować poprawnie fotel w tym samochodzie Citroen Berlingo dwa zero H D I. To wszystko, moi drodzy. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć.